Hej słodziaki, a dzisiaj najnowszy dodatek w toce. Wydaje mi się, że jest to domek. Może ma w sobie jakieś mebelki? Nie mam bladego pojęcia, wygląda naprawdę, naprawdę czadowo i już się naprawdę nie mogę doczekać, żeby go zobaczyć. A jeśli wy też lubicie grać w tokę, koniecznie zostawcie kciuka do góry, zobaczymy, ilu nas jest. A my zaczynamy!
Hejka wszystkim, jesteśmy już!
Odpalamy!
Dobra, słuchajcie, teraz nowy dodateczek!
Ja widziałam to zapowiedź tego dodatku i to ma być chyba tylko i wyłącznie dom. O, tu jest nawet napisane, czy on dłubie w nosie. Dobra, nieważne. E, patrz, ale to jest na sklepie, czyli ja mam to kupić?
Ojeju! Ej, to jest...
Ja myślałam, że to będzie...
A to nie jest darmowe?
A, o nie!
<gasps> Budynek bonsai!
Japoński?
Co? Ej, jak super! Wow! Ej, on jest...
Wow!
Nie podglądaj, nie możesz podglądać!
Ale właśnie podobno on ma być pusty, że nie ma mieć mebli w zestawie i kosztuje sześć złotych za pusty domek.
Jak pusty? A te bambusy to będą, co tutaj są narysowane, czy nie? To jest...
Się okaże.
No muszą...
Kupujemy i widzimy się za parę chwil. Ale czekaj, no sześć złotych i tam było napisane, że bez żadnego pakietu. Pakiet trzeba kupić oddzielnie, a my mamy już wszystkie pakiety.
No ale jest jakiś nowy pakiet? Może jest jakiś nowy?
No właśnie nie. No przecież nie ma.
Jak nie ma?
Nie widzisz, geniuszu?
No to po co mi japoński domek bez japońskich rzeczy? Mam jakiś japoński...
No bo on jest minimalistyczny, patrz. Dlatego japoński to zrobimy tu albo tu.
Nie, na wodzie trzeba zrobić muffinka.
Nie!
Oczywiście, że na wodzie, na wodzie budujemy.
O nie.
Czemu nie chcesz?
Dobra, no to zobaczmy, gdzie on jest. Tu jest, banzai!
<laughs> Minimalistyczny, że go nie ma.
Ej!
<laughs> No co?
Cicho!
Dobra, wchodzimy do środka.
Dobra, no to wchodzimy! Słuchajcie, ja tak marzę, żeby wyjechać do Japonii, a to w sumie, patrz, urządzimy sobie nasz japoński domek!
Wow, w końcu!
To jest mega!
Dobra, pierwsze co to wołamy kitka.
Patrz, jak urządzimy ten domek, to na pewno wjedziemy do Japonii, ja ci mówię.
Proszę, za proszę zawołać kitka.
Po pierwsze, to ja chcę dzień. Oj, ładnie, patio!
Uuu.
To jest to patio japońskie, że oni faktycznie mają często.
Tu są bambusy!
No, ale sztos!
Zobacz, i widać bloki.
No niestety, ale mimo, że wzięłam na wodzie. A po co ci kitek?
No, bo kitek musi być przy budowie. E, dzisiaj zawołamy kitka, kitka w słuchawkach.
O matko, gdzie
Po, o, a ty muffinkę wyciągnęłaś, tak? Miałaś kitka pierw wyciągnąć.
Yy, ale ty fajnie wyglądasz w tym fioletowym, super wyglądamy.
No bo ja miałem dzień na fioletowo, czego ty nie rozumiesz?
dziesięć na dziesięć, dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony kolor w komentarzu. Okej, mamy tutaj bardzo ładny jest ten domek, przeszklony.
Wow! Ej, da się to otworzyć? Nie da się otworzyć.
Ale patrz, w sklepie było napisane, że to jest niesamowicie, że ma tyle funkcji, szklane drzwi i tak dalej, a to wszystko jest po prostu ścianą.
No jak nie szklane, patrz, zobacz, szklane drzwi to są eleganckie.
No dobrze, ale bardzo mi się tu podoba. Tak jak mówię, marzę, żeby pojechać do Japonii, więc ten domek jest sztosikowy. No ale dobra, czekaj Kitek, to ja wiesz co, mam pomysł. Musimy tutaj troszeczkę japońską urządzić. Wiem, że oni mają bardzo minimalistyczne, na przykład wiesz, spanie na podłodze. Z tego co kojarzę, to był nawet materac.
O, zobacz, ej, to pasuje, wyżej, wyżej, no wyżej tam były kwiatki, muffinka, kwiatki były.
Nie, materac przecież. Kiedyś tu był taki materac przecież, Kitek.
Nie było czegoś takiego.
No jak to nie było, że tu jest sobie?
Nie, o czym ty mówisz?
O tym mówię, dla dzieci, ale...
Co?
No przecież w Japonii śpi się na materacu, a nie na łóżku.
To, nie, to się nie nazywa futon, czy jakoś tak?
Wiesz co, nie wiem, no ale udajmy, że to jest dla mnie i jeszcze dla ciebie weźmiemy.
Ja chcę zwyczajne łóżko. Ja chcę...
Proszę.
Nie, to <laughs> nie muffinka!
<laughs>
No nie, tak nie wolno robić.
No dobra.
No dobra, niech będzie, mogę tam spać.
Patrz, to, to białe ci weźmiemy.
Nie, ja już wolę...
Robimy...
Nie, zostaw, wróć mi mój...
No już za późno.
Nie!
Zmieniłam, tylko szkoda, że ich się nie da obrócić. Bardzo mnie to tak trochę tak... Mój gust estetyczny właśnie został zachwiany, ale... Czyli mają te dywany chyba tak średnio. Chociaż nie wiem.
<gasps> Kotkowy dywan!
Takie kamyczki będą mieli na sto Procent wchodzący z patio?
Nie, muffinka, proszę cię.
Sztosik! I ja bym po boku wzięła bambusy, żeby było...
A skąd ty weźmiesz bambusy?
No właśnie, są, mój drogi, są, mój drogi, bambusy.
To są bambusy. Są bambusy?
Chyba tak.
Chyba.
Przestań, jestem... O, są!
Są! Ej.
To są stare bambusy przecież.
To my mamy jakiś taki dodatek bambusowy, czy coś takiego?
E, wiesz co? Chyba w jakiś może Modern Mansion było? Patrz, jeszcze mamy takie. Sztos! Jak tu będzie bambusowo?
Brakuje tylko pandy!
Masz tu pandę?
Nie wiem.
No jak to?
Pewnie tak.
No to znajdź ją. Nie, nie ma tu pandy na sto procent.
Jak nie ma pandy? Musi być jakaś panda.
Jeśli lubicie meblować domki w tokach, koniecznie tam zostawcie kciuka do góry. Ale tu się ściemniło przez te bambusy, nie zauważasz?
Mi pasuje. Poczekaj, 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 ja muszę coś wytestować. Wow! Gdzie jest jakieś jeziorko?
No właśnie na wodzie to miało być, ja zgłaszam sprzeciw.
No właśnie, jestem teraz troszeczkę smutny. I czy ja się mogę w tym położyć? Poczekaj, poczekaj, ja muszę to wytestować. I... O, mogę spać!
O, myślałam, że nie możesz, bo to tylko dla dzieci.
Ej, ale sprawdź na... Sprawdź na pewno, czy nie ma żadnych tych.
Uuu.
To chcę! Ej, poczekaj, to będzie pasować idealnie, patrz, to idealnie dla Kitka będzie pasować.
Nie no, gdzie tu? Kitek.
I myk, nie, da się?
Matko.
A, co jest?
No bo śpisz.
Kitek! O, jest, działa! Teraz pytanie, czy ja mogę tutaj włożyć tą i ona też będzie skakać? Nie no, ale nie z nim, sama!
No jak będziesz wziął do ręki. Możesz, przepraszam, ale Kitek, no nie!
Czekaj, to jest ważne! No nie działa!
Nie będzie! Czy ty możesz mi nie niszczyć mojego tutaj ustalenia? Ja tu robię japoński domek!
Ja jestem trochę zawiedziony tym dodatkiem, tak szczerze. Nie jest zły, ale gdzie są jakieś takie właśnie japońskie rzeczy?
No bo to miało być minimalistyczne.
Minimalistyczny to nie znaczy, że bez rzeczy. Niech zrobią minimalistyczne rzeczy w toce.
Ale słuchaj, dzięki temu mamy wyzwanie, żeby tutaj mega, mega urządzić ten domek w stylu japońskim.
Na japońsko.
Czyli bardzo delikatnie, bardzo minimalistycznie i bardzo prosto, ale przy tym bardzo stylowo. Ile razy powiedziałam słowo bardzo?
Bardzo dużo.
Dużo.
<laughs>
<laughs> Ja bym wzięła do tego niską ławę, no bo jak oni siedzą na podłodze, to musi być jakaś niska.
O ta.
Coś takiego?
Tak.
O, ej, ładnie! Ej, coraz bardziej mi się to podoba! Co prawda ja bardziej wolę przepych i słodkości, ale uważam, że i tak wyjdzie ładnie. E, o, patrz, na przykład taki pierożek, bardziej może chiński, ale pierożek.
Pierożek! To musimy mieć.
Czemu? Dobra, ty urządzasz ten pokój.
Tak, bo to jest kotkowe.
Ja nie chcę tego pokoju.
Ej, to stój, cofnij. O, i to chcemy jeszcze.
Ja chcę tego. Dobrze, ty sobie to urządzisz.
I jeszcze... Wziąłeś tego leniwego.
Nie!
O, tak, patrz, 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 ja go chcę.
Patrz, jaką karimatę znalazłam! Ona się też tutaj nada, tylko może do innego pomieszczenia. Na przykład tutaj, ale tu pusto.
Dobra. I ja bym chciał jeszcze ognisko.
W domu.
Tak, ognisko w domu.
Wszystko twoje kładę tutaj, dobra? To jest twój pokój.
Tu!
Nie, nie, nie!
Nie, stój! Poczekaj, daj mi na chwilę, to przecież to będzie idealnie pasować, zobaczcie.
Nie! W domu.
Idealnie! Przecież ognisko trzeba obłożyć kamyczkami w lesie, jak jest...
W domu.
No, no to w domu tym bardziej.
O mateczko, przecież mi zepsujesz wszystko tutaj, Kitek.
No przestań, jest ładnie.
Właśnie, wiem, czego nie wzięłam. <gasps> Najważniejszej rzeczy, słuchajcie, ja jak tylko wyjadę do Japonii, to ja tutaj chcę imbryczek z herbatką, bo jestem wielką faną herbatki, dlatego bardzo mi zależy.
Co ty mówisz? Ja jak wyjadę... Nie! Ja jak wyjadę do Japonii, to chcę masę pluszaków. Wszędzie mają być automaty z pluszakami.
Dobra, ja sobie wzięłam tutaj zestaw mój z herbatką, więc w Japonii na pewno sobie dużo herbatek będę robiła.
To jest ryba!
No ale to jest imbryk. A ty, Kitek, co byś chciał najbardziej w Japonii zrobić?
Ja chcę automaty z misiakami, no.
Z misiakami?
Au tak, z jak największą ilością. Patrzcie, na przykład Człowiek ryba!
To nie... Fuj, faktycznie to jest pluszak.
A nie, to jest zdechła ryba. Ja tego pluszaka nie chcę, ja się go boję.
Uuu. Nie no, on wygląda creepy.
Ja się go boję. Ja cię kręcę. Krokodyl! I przede wszystkim automaty!
Faktycznie! W Japonii to cały czas będzie na automatach. I tak ja tam już strasznie chcę wyjechać. Napiszcie w komentarzu, do jakiego kraju wy chcielibyście pojechać. Co znalazłeś? O, wow!
Co? Wow!
Jaka rzadka figurka, Kitek, ależ to! Chcesz się napić ze mną herbatki?
Ja chcę teraz więcej automatów, kulek z automatów, dawać mi kulki!
A. Kitek, weź się uspokój trochę. Ja wiem, bo w pielęgnacja. Japonia słynie z pięknej pielęgnacji, to ja muszę jakąś toaletkę tutaj kupić.
Taką minimalistyczną!
No właśnie nie widzę tutaj minimalistycznej toaletki.
To nie jest minimalistyczna, ona ma światełka!
To, to może pieskową. Patrz, jak pasuje tutaj.
Nie, nie, nie można, nie można tak robić, muffinka. To jest zakaz.
<laughs>
Jest zakaz mieć pieska i kotka podobno.
No co ty?
No nie można mieć pieska i kotka. Co jak kotek zje psa?
Tutaj będę kupowała sobie w Japonii dużo kosmetyków, bo chcę przetestować azjatyckie kosmetyki i do tego wszystkiego będę musiała jakiś fotelik tutaj znaleźć, może w kuchni znajdziemy jakiś fotelik.
Nie odpowiedziałeś mi na pytanie.
A jakie było pytanie?
Co jak kotek zje psa?
A czemu ma zjeść kot psa?
A czemu nie?
Kitek.
Co?
Mateczko, Kitek, weź się ogarnij, proszę ja ciebie.
A tu jest kitek, o, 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 a ja chcę tu.
Ale ja nie chcę przy, na podłodze siedzieć. Dobrze, to ja nie chcę przy, przy toalecie na podłodze siedzieć.
I czy ja mogę na to wejść? Poczekaj, muffinka, ja mam bardzo...
Ale poczekaj, ja idę teraz do mojej toaletki. Patrz, jak tutaj mam ślicznie. Jeszcze sobie herbatkę tu postawię i się teraz pomaluję, mogę?
A gdzie masz łazienkę?
O.
<laughs>
Oni mają tu takie dziwne kibelki, co ci czyszczą nawet pupcia. <laughs> No tak!
Co? Nie masz takiego kibelka! Nie masz teraz, ale o!
Mają!
Nie mogę na to wejść, ale oszustwo!
Bo nie jesteś kotem.
To, jak nie jestem kotem? Jestem kotem! No nie działa! Ej, a pan, pan ten? Ej, to jest oszustwo!
Możesz mi nie demolować znowu tego, co sobie zrobiłam.
No przestań, muffinka, a można tego leniwego psiaka położyć tu?
Dziękuję. Trzymaj słuchawki.
Ja cię kręcę, ej, o, oszustwo to jest.
Nie, bo nie jest kotem.
No wejdź tu!
On jest proszę, ale patrz, żabkę możemy dać. A wiesz, czym mi się kojarzy ta żabka?
Nie, no to nie jest... Z czym?
Z moją jumbo żabą! Tak, ze Squishmallowsów! To, co musisz mi kupić, bo wygrałam zawody ciasteczkowe.
Nie, kupujemy Giga Pushina. Przecież już postanowiliśmy coś takiego.
Ja w Japonii to ja nie będę siedzieć w domku. Ja będę cały czas chodzić i wszystko zwiedzać. Jest tyle miejsc do zobaczenia.
A posadziłaś tutaj drzewka bonsai? Przecież to jest bonsai domek, a nie masz żadnego drzewka.
Było jakieś, na sto procent było drzewko bonsai. Gdzieś tu było, sto procent.
Tak. Ale to dawno bardzo były te drzewka bonsai.
No nie, nie widzę.
Jednak nie było. Mówiłem, że nie było.
Jeśli wiecie, gdzie je znaleźć, czy one faktycznie było, to napiszcie mi koniecznie. To nie jest bonsai, ono za duże na bonsai.
Ale nie, to jest... Bo ono wyrosło.
A, z miłości.
Tak, z miłością było pielęgnowane. Mi się osobiście wydaje, że powinniśmy cały ten domek przerobić w rośliny. Żeby był taki roślinnym domkiem.
I co byś tutaj robił?
Eee, hodował na przykład lemury, albo leniwce, albo pandę.
Dobra, Kitek, proszę bardzo, zrobiłam ci twoje pomieszczenie, jesteś zadowolony?
Przecież to ja zrobiłem. Ja to zrobiłem.
Ja to zrobiłam, przestań!
Ja to zrobiłem, przecież ci powiedziałem wszystko w kwiatki. Widać wszystko w kwiatki. Najważniejsze to dużego kota na drzewo. Co?
To jest bambus, nie drzewo.
Gdzie on znikł? Schował się!
Ja jestem nieubrana do tego pomieszczenia, ale faktycznie to jest tak dziwnie, troszeczkę trochę roślin. Tutaj jakieś dzwoneczki zawiesiłam, dużo roślinek. Wzięłam też oczywiście lampki, żeby nie było też za ciemno od tych roślin, bo dużo cienia dają.
Co ty robisz?
To jest mata do ćwiczeń albo do medytowania.
Wstawaj!
I patrz, nie wiem, czy ty zauważyłeś, ale te łapki prowadzą do tego posągu.
Nie do tego posągu, tylko do tego kota, który się tam schował. O, kitełek, widzisz?
Aha, tak, no racja.
Ty do posągu. Jaki posąg?
A myślałam, że właśnie, że właśnie ten posąg jest taki magiczny i
Magiczny posąg! Ja osobiście oceniam, chciałem wam powiedzieć, że osobiście oceniam na trzy punkty. trzy punkty na dziesięć ze względu na to, że nie ma żadnych mebelków. To jest mega słabe.
Ja daję cztery, ponieważ bardzo się cieszę, że jest japoński, ale jest mi przykro, bo żadnych mebelków nie miałam i za sześć złotych to trochę przykro. Gdyby to było darmowe, to jest super.
Tak. Ja uważam osobiście, że gdyby chociaż dali tak dziesięć mebelków, dwadzieścia mebelków, to by było fajnie.
Koniecznie wy ocencie w komentarzach, jak wam się podoba ten domek, a my słodziaki widzimy się w kolejnym odcinku. Nie, Kitek, nie!
Czekaj, upieczemy sobie.
Buziaki, pa!